Dzień dobry, nazywam się Sławek Doliński, znajdujemy się w gospodarstwie szkółkarsko-sadowniczym Doliński Sławomir Andrzej. No, jesteśmy na kwaterze czereśni. Wszystkie czereśnie są na podkładce, tu gdzie się znajdujemy, Krymsk 5. No, po tym roku się okazało, jak przydatna jest ta podkładka do nowych nasadzeń. Mamy przykłady, gdzie jest posadzona obok innych podkładek, stanowiska, które zostały zalane wodą, na innych podkładkach w 100% drzewka wypadły. Na podkładce Krymsk 5 drzewka przeżyły. Sezon zaczął się bardzo ciężko, początek był bardzo suchy. Tu mamy akurat na tych kwaterach nawadnianie deszczownią. Ciężko ruszały z oczek drzewka, no ale widać nadrabiają w tej chwili, mają pod dostatkiem wodę. Tutaj 2 dni temu deszczownia przeszła, pewnie za 2-3 dni znów wróci. Więc sezon nie jest taki łatwy, można powiedzieć, aczkolwiek materiał będzie w bardzo dużej mierze ładny, wyrównany, w ekstra wyborze. No, w tym roku na przykład znajomy zakupił u nas czereśnie na podkładce Krymsk, no i obok miał posadzone na Gizeli szóstce. Te były zalane wodą, tamte też. Na Gizeli przeżyło bodajże 2 drzewa, a na Krymsku 5 wypadło 4. Tu była taka sama ilość drzew posadzone, tu było tam chyba 600 i tutaj 600 z kawałkiem. Więc jeśli chodzi o takie niesprzyjające, więc podkładka się okazała bardzo wytrzymała na niesprzyjające warunki. Więc miejmy nadzieję, że co roku taki scenariusz się nie będzie spełniał, że będzie nam najpierw suszyło, potem zalewało pola, że będzie idealnie. No ale jeśli będą takie się powtarzały sytuacje, więc ta podkładka wydaje się na gorsze stanowiska czy suchsze, super podkładką. 25% słabiej od Colta rośnie, no i bardzo dobrze owocują na niej wszystkie odmiany, no i w szczególności Regina, która można powiedzieć byłaby niekwestionowaną królową odmian, gdyby nie to owocowanie na niektórych podkładkach. No jeszcze trzeba wspomnieć, że podkładka Krymsk 5 w ogóle nie daje odrostów korzeniowych, jedynie z serii Krymsk 1, gdzie się bardzo silnie zdarzają, ale my na tej podkładce w ogóle nie produkujemy materiału szkółkarskiego. No jak widzimy tutaj towar się zapowiada super, jeszcze trochę czasu mamy do wykopków, ale myślę, że jeśli nie będzie żadnych sytuacji takich gradowych czy innych niespodziewanych, więc powinien być w bardzo dużym procencie ekstra wybór. Każdy ma swoje jakieś preferencje przy wyborze drzewek, wiadomo, najlepiej jak jest drzewko ładne, zdrowe, widać wszystkie liście są od góry do dołu ładnie, nie ma jakichś tam przebarwień u góry, nie ma żadnych symptomów wirusowych, gdzie się jakieś robią wykrzywienia. Jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, no, co do odmian nie będę się wypowiadał, każdy ma swoje preferencje, każdy wie, jaka odmiana byłaby najlepsza. Wiadomo, w tej chwili hodowle są włoskie, niemieckie, nowe odmiany, ale proponowałbym może zakupywać i sprawdzać u siebie. Wiadomo, Włochy inny klimat, cieplej, więc to my musimy dobierać odmiany do swojego klimatu, żeby plonowały i odporne były na nasze warunki, w szczególności na warunki pogodowe zimą, wiosną, gdzie tutaj właśnie te dwa terminy decydują o dalszym plonowaniu i o zbiorach czereśni w sadach.